Swoje 69. urodziny obchodził nasz najwierniejszy kibic Jurek Sabat. Aby mu podziękować, odśpiewajmy wspólnie z drużyną symboliczne 100 lat. No ale wszyscy przyłączmy się do tego. W dniu dzisiejszym ponadto swój tysięczny mecz sędziuje arbiter główny tego spotkania, pan Tomasz Mroczek. Brawami podziękujmy mu za ten, jakby nie było, wielki sukces.
1 maja 2019 roku piłkarze Geo-Eko Ekoball Stali Sanok podejmowali Orła Przeworsk w meczu 26. kolejki czwartej Ligi Podkarpackiej. Zapraszamy do obejrzenia bramek, najciekawszych akcji spotkania oraz do wysłuchania pomeczowych opinii.
78. minuta spotkania i 1-0. Strzelcem bramki dla drużyny gospodarzy zawodnik z numerem 9 Mateusz Kuzio! 90. minuta spotkania, 2-0. Strzelcem drugiej bramki i zarazem drugiej swojej bramki w dniu dzisiejszym zawodnik z numerem 9 Mateusz Kuzio! Kolejny pojedynek tutaj w Sanoku 11 maja w pojedynek z rzemieślnikiem Pilzno. W międzyczasie nasze drużyny udają się 5 maja do Wiązownicy. Na
Ścigaj się, ścigaj się! A, zabieram!
Ostatni w dniu dzisiejszym gwizdek sędziego głównego, pana Tomasza Mroczka, kończy zwycięskie dla drużyny Sanoka spotkanie. Przypomnę strzelców bramek 77, 1-0 Mateusz Kuzio i w 90. ponownie Mateusz Kuzio. Brawami dziękujemy zawodnikom obu drużyn za grę w dzisiejszym spotkaniu.
Przyjechaliśmy tu wprawdzie nie przegrać tego meczu i to było widać po pierwszej połowie, że graliśmy, chcieliśmy grać z kontry i szukać stałych fragmentów gry i udawało nam się praktycznie do 80 minuty. No potem bramka na 1-0, potem wcześniej mamy dwie sytuacje bramkowe, nie strzelamy. No i kontrowersja jedna to rzut karny na 1-1, powinien być odgwizdany według mnie stuprocentowy, nawet w opinii tutaj działaczy Sanoka i kibiców, karny ewidentny, sędzia nie dyktuje. Potem otwieramy się 2-0 i jest po meczu. No, szkoda, bo te punkty nam są potrzebne, ale walczymy dalej. No, nie wiem, czy to brak szczęścia, pech, no, ciężko ocenić, bo na pewno z gry nie zasłużyliśmy na przegraną.
Te zmiany coś wniosły, tak? Bo troszkę ta gra się ożywiła. Wiadomo, jest nas 18, jest nas 18 w całej kadrze. I właśnie chyba od tego jesteśmy, że wchodzimy i mamy, że tak powiem, na zmęczonego przeciwnika pokazać, że też potrafimy walczyć o ten skład.
Widzimy, jak ten na dole tabeli jest ścisk, dlatego każdy punkt jest ważny. No, myślałem, że tu coś wywieziemy, ale stało się jak się stało. Nie poddajemy się, gramy dalej.
Musisz, Mateusz, mieć sporą odporność psychiczną, bo raz po raz słychać z ławki jakieś głosy krytyki pod twoim adresem już zaraz po wejściu na boisko, a tymczasem to właśnie twoje gole przesądzają dzisiaj o losach spotkania. No dość powiedzieć, że mogłeś ten krótki pobyt na boisku zakończyć hat-trickiem.
No tak, lepiej by to wyglądało, jakby jeszcze wpadła ta trzecia. A co do tej krytyki, powiem tak szczerze. Dla mnie krytyka to jest coś, co mnie motywuje. To dla mnie jest naprawdę takim bodźcem pozytywnym, działa na mnie to pozytywnie i dzięki temu nie przejmuję się tym, co generalnie inni mówią. Udowadniam to na boisku.